Nie no jasne, rozgrywajmy sobie emocjonalnie sprawy, dopisujmy jakieś historie i zbierajmy mnóstwo pieniędzy, które ostatecznie się okazuje, że w ogóle nie są potrzebne na tego konkretnego psa. Ten szantaż emocjonalny to jest w sensie...
Może różyczki, piękny kawalerze.
Sorry, ale dla mnie to jest masakra. Hej, jeżeli ktoś robi na coś zbiórkę, to powinno być to legitne. Gdzie my już przesuwamy jakieś takie granice, wiecie, ja rozumiem, że ludzie emocjonalnie działają, ale no już do jakiego my absurdu to zaczynamy dosuwać. Jezus Maria, poczekaj. Do tematu Diozu ma się Gimper i Olciaks. Poczekaj. A, no to temat związany z Diozem. Pewnie ogólnie wiecie, o co chodzi. Aferka z psem, a od tego się zaczął cały młyn związany z prześwietlaniem tej organizacji, fundacji, nie wiem, to tam jaki to statut ma. W każdym razie gadaliśmy też o tym z Gimperem na Zgrzycie, przynajmniej na podstawie tamtych informacji, które były. No i oczywiście ludzie zaczęli szukać, powstały filmy, mnóstwo ludzi się zaczęło zgłaszać. Też wiem, że do Gimpera mnóstwo osób pisało i ogrom tego całego materiału jest przytłaczający wręcz. No i wypływają różne kwiatki z tym związane. No i jeden z tych gości zapowiedział, że pozywa youtuberów na pół bańki, w sensie chyba sumarycznie na pół bańki, w sumie nie wiem do końca, bo nawet nie słuchałem tego za specjalnie, tylko widziałem jakiś tam napis na Twitterze odnośnie tego, którzy się wypowiadali, jak rozumiem, w krytycznych słowach na temat jego działalności.
Cztery pozwy i każdy opiewający na 500 000 złotych. Z takim powództwem DIOZ występuje przeciwko youtuberom, przeciwko znanym osobom z życia internetowego, z życia publicznego, którzy postanowili wykorzystać naszą nazwę, nasze osiągnięcia i zasługi na przestrzeni kilku lat, by podbić sobie zasięgi, przekazując niekoniecznie rzetelne i niekoniecznie prawdziwe informacje
<laughs> Jak mówi, niekoniecznie, nie? <laughs> Jakiś fany.
dotyczące psa, ratowanego psa w sobotę na autostradzie. Gdy rzetelni dziennikarze zainteresowali się tematem i postanowili zgłębić go nieco, doszli do wniosku, że nie będą publikować żadnych materiałów na ten temat,
<laughs> O, proszę. Czy dostałeś już pozew? No ja nie. Nie wiem, ile tam on osób będzie pozywał, bo nie wiem, kto się wypowiadał, no bo co, ja z Gimperem w Zgrzycie, Kono po tym nagrywał i nie wiem, czy ktoś, chyba ludzie tam z Pysińskiego mówili, że chyba jego też.
ponieważ rzeczywistość wygląda zgoła inaczej niż ta, którą niektórzy postanowili przekazywać. Dlatego też uznając, że
Ej, w ogóle ta nazwa inspektor, w sensie można tak się tytułować na ludzie, że się jest inspektorem czegoś?
nie można pozwolić na to, by dalej szerzono kłamstwa i nieprawdy na temat działalności charytatywnej organizacji, która od lat zajmuje się ochroną zwierząt. Poprosiliśmy zaprzyjaźnioną kancelarię adwokacką o zajęcie się sprawą i ocenili oni, że 500 000 złotych od każdej z tych osób będzie wystarczającą kwotą, którą zdołają pokryć, a która będzie mogła zadośćuczynić temu hejtowi, przez który przechodzimy za to, że jako jedyni zareagowaliśmy na psa leżącego
DIOZ Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt. Już nie macie się czego czepiać, to naszywki się uczepmy. Przecież po prostu zapytałem o to, bo się zastanawiam, jak to działa, takie tytuły, bo widziałem, że był taki wątek. No, ale to w każdym razie, więc był taki tekst, nie wiem, czy się załapałem do tego pozywania, ciężko mi powiedzieć, no ale zakładam, że pewnie Zgrzyt się załapał, więc pewnie ja, chyba że nie wiem, o kimś innym mówi. W każdym razie tak, no i też Gimper to gdzieś tutaj omawiał.
Było też przegapić ostatnią aferę związaną z organizacją DIOZ, ponieważ zasięg tej był naprawdę całkiem spory, a po materiale, który jakiś czas temu zrealizowałem w ich temacie, naświetlając moim zdaniem dosyć zasadne pytania, które ludzie postawili im w sprawie interwencji związanej z uratowaniem psa błąkającego się w okolicach autostrady, temat na swoim kanale podjął również Konopski, który do zarzutów dotyczących psa Aidana dorzucił szersze kontekstowe informacje o innych kontrowersjach związanych z poprzednimi interwencjami DIOZ, które u ludzi wzbudziły uzasadnione wątpliwości odnośnie tego, czy wszystkie ich działania odbywały się zgodnie z odpowiednimi procedurami.
Ale pamiętacie, jak wam mówiłem, że odnośnie Diozu, że było mnóstwo gdzieś tam wątpliwości na przestrzeni czasu i jakichś tam doniesień na ten temat, jakichś pojedynczych spraw itp. Wiem, że tam powstawały jakieś grupy na Facebooku i tak dalej. To jest mówiłem, że jak poruszać ten temat, to trzeba to zrobić, wiecie, tak zbiorczo na pełnej, że tak powiem, i zbierając wszystkie jakieś informacje, bo zajmowanie się każdym poszczególnym przypadkiem trochę nie ma sensu, bo wzbudza jakieś tam chwilowe zainteresowanie, a za chwilę potem to wszystko gdzieś tam przemija, nie? W sensie, no nic się nie zmienia i tak dalej, jakoś może, nie wiem, jedna sprawa jest wyjaśniona czy coś. I tak samo jak teraz, nie? Jakby znowu pojawiła się jakaś jedna sprawa, tylko różnica jest taka, że ze względu na ich reakcję, w sensie na reakcję Diozu, to wszystko zaczyna być, wiecie, kopane głębiej. Jakieś kolejne informacje, być może inne sprawy, być może jakieś doniesienia, tam w finansach też ich gdzieś tam grzebią ludzie i tak dalej, więc tym razem ta jedna sprawa trochę chyba przelała czarę goryczy do tego stopnia, że zaczyna być z tego większy materiał. No i chyba z tego co wiem, no to Gimper tam się tym zajmuje. Konop, jak ktoś mu grozi pozwem, to pewnie też już tam całą zespół researcherów łamany na ludzi, którzy mają jakieś tematy, pewnie też mu wysyłają i nie zdziwię się, jak jakiś dedyk wleci. Więc pewnie będzie mega młyn gdzieś tam w związku z tym tematem. No ale to zobaczymy. No ja sam trochę jestem ciekaw, w jakim to kierunku pójdzie. W ogóle czemu nie ma zabezpieczenia prawnego przed tym, żeby jakaś firma, fundacja mogła się nazywać w stylu instytucji państwowej samorządowej? Nazwa tej fundacji sugeruje powiązanie z dolnośląskimi służbami weterynaryjnymi. A nie ma też jakiejś takiej firmy, bo jak to się nazywa? Krajowy Rejestr czegoś tam? I że jak na przykład zakładacie firmę, to od razu przychodzą wam taki pocztą z jakiegoś takiego też, to też tak brzmi, Krajowy Rejestr Dłużników czy coś takiego, albo właśnie nie pamiętam. I to też tak brzmi jak jakiś taki urząd, wiecie, ten, a to jest prywatna firma. Krajowy Rejestr Sądowniczy. A może to? No któryś z tych. W każdym razie wiem, że coś takiego przychodziło. Ja się nie zgadzam z tą nagonką na DIOZ, śledzę i wspieram ich od lat. Mam znajomych, którzy adoptowali od nich zwierzaki, przechodzą wszystkie kontrole weterynaryjne, budowlane i skarbowe. Spoko, zobaczymy, co wyjdzie z różnych badania informacji na ten temat w znacznie szerszym zakresie niż twoje własne doświadczenia, których oczywiście ja nie podważam, bo możesz mieć takie doświadczenia, możesz mieć znajomych, którzy są zadowoleni z tego, jak adoptowali tam psiaka czy cokolwiek, natomiast to nie jest wyznacznikiem całej działalności danej firmy.
Kurde, widać po Rewo, że ćwiczy, nie? Zwykły, delikatny chłopak.
Także pytanie brzmi, co będzie, gdy ludzie zaczną kopać głębiej? Bo to tak samo jak mówiliśmy w zgrzycie. To nie jest tak, że to oznacza automatycznie, że ci ludzie nie pomagają żadnemu zwierzakowi, że to jest, nie wiem, totalnie złe jakaś otchłań piekielna, która czyni tylko zło. Oczywiście, że to nie o to chodzi. Natomiast w przypadku tego typu działalności trzeba być krystalicznie czystym, ponieważ bazują one na ludzkiej dobroci, na wpłacaniu jakiejś kasy, na chęci pomocy i w związku z tym trzeba być mega transparentnym i krystalicznie czystym, chcąc prowadzić tego typu interes, nawet w kontekście oczywiście jakiejś działalności charytatywnej. Nie? Także może się okaże, że szersze doświadczenia różnych osób będą zgoła inne niż twoje własne. Mówię o ludziach z czatu, nie o tobie. No dobra, to zapytam inaczej, Zaria. Czy uważasz, że w tej sytuacji, bo pewnie się interesowałaś w związku z tym, tej sytuacji z tym psem zgarniętym z drogi, od którego się zaczął teraz, tym razem cały ten temat, uważasz, że wszystko było w porządku? W sensie, że nie ma tam zastrzeżeń co do ich interwencji?
No dobra, a jak WOŚP tylko połowę środków przekazuje na cele, na które zbiera i Jurek sprzedaje uran Czeczenom, to nie są krystalicznie czyści. A jak ktoś im coś zarzuca, to dostaje na mordę, że przecież robią tyle dobrego.
Znaczy, tak wiem, że żartujesz, ale odpowiadając tak na poważnie, to jak widziałem na jednej z grup, gdzie tam były jakieś informacje na temat Diozu, to bardziej chodziło o to, że oni na przykład przedstawiają informacje, że wiesz, że nie mają pieniędzy, że jak ludzie nie wpłacą, to za chwilę upadną i tak dalej, a jednocześnie ze sprawozdań finansowych wychodzi na to, że są mega na plus, jeżeli chodzi o kasę. Więc to mówię tego typu rzeczy. Ja nie mówię, że to jest prawda, bo ja tego nie badałem, mówię o różnych zastrzeżeniach, które gdzieś tam się pojawiają w sieci i wątkach, które są podejmowane, czyli wiesz, o jakiejś takiej dziwnej działalności.
Witam.
O, Zaria odpisała. Po pierwsze uważam, że za bardzo nadmuchano info, że to oni znaleźli psa, bo mówili, że małżeństwo go znalazło. Zareagowali jako jedyni w kontekście organizacji, która zdecydowała się przyjechać. Co do niepokazywania kleszczy i pcheł, to jest to słabe i mogli to wyolbrzymić, jednak zawsze nagłaśniają zbiórki na zapas, żeby był hajs na ewentualne leczenie, nawet operacje. Dobra, a co sądzisz o tym, co się potem wydarzyło, to znaczy o tym, że zebrali tam prawie 20 koła, czy około 20 koła na tego psa i w związku z tym, jak się potoczyła ta sytuacja, że stwierdzili, że zamiast normalnie oddać wszystkim pieniądze, bo jest jak jest, to zamiast tego powiedzieli, że oddadzą tylko tym, którzy się zgłoszą. To jest jeden wątek, który chciałem cię zapytać, a drugi wątek, to co sądzisz o tym, że w momencie, w którym ludzie przyjechali odebrać tego psa, na którego była zbiórka i wokół którego były te pieniądze zbierane, to i tak jeszcze musieli zapłacić za tę obsługę tego psa i za jego jakieś tam zbadanie, leczenie.
Witam, Ród i Gratelków.
Pan Konrad z Diozu twierdzi też, że psa nie przywłaszczyli. O godzinie 23 mieli poprosić właścicieli o dostarczenie stosownych dokumentów. Te mieli otrzymać dopiero o godzinie 11 dnia następnego. A ponadto bardzo szeroko opisywał, że to nie oni decydowali o tym, czy wydać psa właścicielce, bo tę decyzję mogła podjąć wyłącznie policja zgodnie z polskim prawem. Tę samą informację zresztą dioz zamieścił na swoim fanpage'u, wklejając screen maila, który został wysłany do dyżurnych pobliskich komisariatów policji oraz do właścicieli Aidana. I super, wreszcie jakaś merytoryka i konkret. Dziękujemy, panie Konradzie.
Po kilkunastu minutach filmików i historek przepełnionych emocjonalnymi szantażami, obrazami psa zmielonego przez opony tira, tudzież groźbami, że może lepiej zakończyć działalność,
Ten szantaż emocjonalny to jest w sensie...
Może różyczki, piękny kawalerze.
Sorry, ale dla mnie to jest masakra.
To ja jestem ciekaw, jak często trafiają im się ludzie pokroju Magicala, którzy robią im aferę nawet jak podejmują dobrą interwencję i robią gnój. Ciekaw też jestem, w jakim stopniu oni wrzucają takie osoby do jednej szufladki, zamiast podchodzić do tego indywidualnie. Czy może chodzić o skalę takich spraw i większość negatywnych zachowań w ich stronę właścicieli, którzy nie dbają tak naprawdę o swoje zwierzaki?
Ja ci powiem tak, gadaliśmy o tym zgrzycie, więc ja rozumiem, że oni mogą mieć z góry takie przeświadczenie, że wiesz, jak widzą jakiegoś psa, ten, to dopisują sobie historię, bo większość takich przypadków na przykład mają, ale no uważam, że mimo wszystko to nie, jeżeli tak jest, to nie jest to uczciwe, że jednak każda sytuacja ze względu na przejrzystość i bycie uczciwym powinna być gdzieś tam oddzielnie analizowana, a nie na zasadzie, że wiesz, znajdujesz psa i od razu zakładasz, że na pewno ktoś go wyrzucił, opisujesz to tylko po to, aby uderzyć taką emocjonalną strunę, żeby za chwilę wrzucić zbiórkę.
Witam. Witam wśród gigaratelków.
Ja rozumiem, że takich historii może być dużo, może nawet ich jest większość, ale to nie oznacza, że każdą jedną możesz traktować w ten sposób, bo w tym wypadku się okazało, że to nie jest tak, że jacyś patologiczni właściciele wyjęli psa z domu albo zostawili go przy drodze, bo mieli dosyć, tylko po prostu pies im uciekł. A już była cała narracja, jakby wiesz, tragedia się jakaś w tym sensie działa odnośnie właścicieli.
Revo jest wysportowany. Tu trzeba.
A zauważyłem, że pod postem dioz dość zarabiania kosztem dioz polubił go Bandura, a jak wiemy, Bungie dużo im pomogło. Tak, no też jest, wiesz, pytań inaczej. Jeżeli, wiesz, ktoś współpracował z Diozem, nie, na przykład, nie wiem, tam powiedzmy Bungie, no to trochę by się pewnie dziwnie czuli, gdyby się okazało, bo oni tam chyba kilkaset tysięcy w ogóle wpłacili, to no pewnie by się dziwnie czuli, gdyby się na koniec okazało, że nie było to odpowiednie miejsce do tego, nie? Więc raczej idziesz w zapadkę.
Witam wśród gigaratelków.
Zaria napisała, Konrad od razu poinformował darczyńców o tym, że jeśli ktoś się zgłosi, to dostaną zwrot kasy. Co do obarczania właścicieli kosztami, ja to rozumiem tak, że dioz pokrywa wszystkie koszty, jeśli zwierzę zostaje pod ich opieką. Jak wydali psa, to zapewne to działa jak u weterynarza. Nie wiem, jaka jest procedura, domyślam się tylko. Przed wydaniem psa musieli poczekać na decyzję policji w tej sprawie, bo służby były powiadomione. Ale to przecież w momencie, w którym wykonywali te zabiegi na tym psie, to on był pod ich opieką. To dlaczego potem kasujesz kogoś z pieniędzy, bo wydajesz tego psa? To idąc tą logiką, w momencie, w którym załóżmy, zajmowaliby się tym psem przez 2 tygodnie, a potem by się znalazła jakaś nowa rodzina, która by chciała go przyjąć, to mieliby obciążyć tę rodzinę za 2 tygodnie leczenia tego psa czy jego opieki? No nie, no bo zbierasz kasę na ten cel. Ludzie wpłacają pieniądze, żeby zająć się tym psem.
Witam wśród gigaratelków.
Jego historia może być różna.
Siema.
Może mieć właścicieli, może zostać porzucony, może być cokolwiek, ale ludzie chcą temu psu pomóc na czas, kiedy jeszcze nie wiadomo, co będzie z nim dalej. Więc dlaczego w momencie, w którym niezależnie jakie jest rozwiązanie sytuacji, czy się znaleźli właściciele, czy ktoś chce zaadoptować nowy, ty nagle możesz, nie wiem, chcieć jakąś kasę. No kurwa, Kurwa, to uważam, to jest słabe, no. To możesz sobie wyobrazić sytuację, że ktoś podrzuca chorego psa i po leczeniu zgłasza się po odbiór. Czy to jest taka sytuacja? Bo nie sądzę, że wywalili psa z domu, no i liczyli na to, że dioz go złapie na jakiejś drodze szybkiego ruchu, a potem zostanie wyleczony. W sensie, jak chcesz sobie stworzyć scenariusz, w którym można nadużywać jakiegoś mechanizmu, to zawsze sobie go znajdziesz, ale to w ogóle nie jest taka sytuacja. Nie no, kurwa, naprawdę chcecie mi powiedzieć, że waszym zdaniem można robić zbiórkę na leczenie psa, a na koniec obciążać kogoś, kto przyjeżdża, bo okazuje się, że twoja
Może różyczki, piękny kawalerze.
Zrobili sobie straszny zły
wersja zdarzeń nie była taka, jak ci się wydawało i dopisałeś sobie historię do czegoś i na koniec ludzi, którzy przyjeżdżają, jeszcze obciążasz kasą za to? No kurwa mać, no was pojebało już? Tak, skoro pies został przebadany i wyleczony, a właściciele się znaleźli, to niech płacą za badania. A tak poza tym to nigdzie nie ma dokładnej godziny dodania posta tych właścicieli, więc nie wiadomo, czy napisali go przed czy potem. A widzisz, iKinga, z tego co ja widziałem, to post o właścicieli szukających psa był przed interwencją Diozu. Wrzucali informacje na grupy jakieś tam lokalne, gdzie mówili, że uciekł im pies, czyli byli o niego zainteresowani tym psem, zanim się zrobiła cała medialna sprawa. Więc co ty pierdolisz za przeproszeniem? Ja rozumiem, że są tu ludzie, którzy chcą bronić jakiejś sensownej działalności Diozu, bo ja nie wątpię, że i taka jest, ale zaznaczam, że to nie oznacza tego, że nie można sprawdzać każdej sprawy i że mogli popełnić kurwa błąd, tak jak wszyscy ludzie na ziemi. Problem polega na tym, czy tutaj go popełnili i jeśli tak, to dlaczego zamiast po prostu przeprosić, to na przykład idą w zaparte albo tworzą jakieś historie. Czaisz, o co biega? Tylko to jest jedyny wątek, że mogło się zdarzyć, że polecieli emocjonalnie. Mogło tak być, no. Tak jak z tą historią, że tam wiesz, porzucony pies i tak dalej. Ale idąc w zaparte, jeszcze takie granie na emocjach, to my w ogóle nie będziemy tego robić, to może nie powinniśmy w ogóle ratować zwierząt i tak dalej, bo to nie będziemy jeździć do takich przypadków. No to jest totalny szantaż emocjonalny.
Może różyczki?
Idąc logiką czatu to lepiej drogie badania i ci wystawi fakturę z zaprzyjaźnionym weterynarzem.
No to znaczy, że ogólnie jest to złe, no. No dobrze, no to mówię, to znaczy, że w takich wypadkach, kiedy naciągasz historię, kiedy wymyślasz sobie, dopisujesz coś, bo to działa emocjonalnie na ludzi, jest złe, no. Jeżeli masz zbadaną historię i mówisz o tym, że to jest tragiczna sytuacja, to spoko, to rozumiem.
No dobrze, no ale finalnie zbierają pieniądze i pomagają tym psom, więc to jest, no wiesz, no ludzie grają na emocjach, no bo to działa, tak? Ale dzięki temu pomagają tym psom.
Ale kurde, Patrycja, ale nie możesz sobie zmyślać jakichś chorób, żeby wyciągnąć pieniądze.
Ale nie zmyślać, oni nie wiedzieli, oni nie wmawiali przecież, że ten pies jest jakiś chory czy coś, tylko zakładali, że może być.
No to, <laughs> no to, ej, dobra, to jak, no dobra, to jak będzie mnie bolał bark, to ja powiem, że wiecie co, jeszcze nie byłem u lekarza, ale jest podejrzenie, że może kurwa mam złamany kręgosłup, więc potrzeba mi 100 tysięcy, więc zbierajmy teraz na zbiórce, bo jeszcze nie wiem, ale może tak być, nie?
No tak, no ale zobacz, inne fundacje też tak robią.
Więc zdarza się.
A jesteś fundacją i masz jakichś innych Tomaszów?
No założę se, no, fundację, no kurwa, No nie można tak robić, no. Przecież zobacz, jakie dymy były. Pamiętacie, jak była afera z Queen of the Black?
Może różyczki, piękny kawalerze.
I było sprawdzanie, czy pieniądze, które zbierała, w ogóle były adekwatne do choroby tego psa i czy te pieniądze w ogóle są w stanie jakoś pokryć to leczenie.
Oni tak działają.
Kurwa, no normalnie ludzie byli zgodni, że hej, jeżeli ktoś robi na coś zbiórkę, to powinno być to legitne i być sprawdzone, jakie są potrzebne koszty. Jasne, może być jakiś update, może coś się dziać z tym, ale że to musi być kurwa legitne. Nagle przechodzimy do etapu, nie no jasne, rozgrywajmy sobie emocjonalnie sprawy, dopisujmy jakieś historie, rozpisujmy jakieś, nie wiem, kwoty i zbierajmy mnóstwo pieniędzy, które ostatecznie się okazuje, że w ogóle nie są potrzebne na tego konkretnego psa. No kurwa no. Jak w ogóle można tak, nie wiem, mentalnie.
Nie mówię, żeby tak robić, tylko ja mówię, że inne fundacje też tak robią, rozumiesz?
No to... No nie wiem. Znaczy ton, w którym to wypowiadasz, to mówisz, jakbyś tego broniła i ludzie na czacie też to tak odbierają. No to bronisz tego, uważasz, że to jest dobre czy nie? Bo ja uważam, że to...
Nie, nie.
No to się zgadzamy, że to nie jest dobre. No to powiedz to na głos, bo to brzmi jak, wiesz, ja mówię, że to jest słabe, a ty mówisz, no wszyscy tak robią. A co za argument? No kurwa. To znaczy, że wszyscy lecą w chuja, no. Nie wiem, no dla mnie to jest niesamowite, w sensie, gdzie my już przesuwamy jakieś takie granice, wiecie, ja rozumiem, że ludzie emocjonalnie działają, rozumiem, że rozgrywa się wiele spraw na emocjach, ale no już do jakiego my absurdu to zaczynamy dosuwać, wiecie, no.
Oni tak działają od wielu lat. Materiał z TVP sprzed 5 lat. Tak naprawdę temat cały czas ten sam. Sami sobie nadali uprawnienia. Nie stosują się do przepisów prawa. Maja sprawę w prokuraturze.
Ta, no w ogóle mówię, w sensie ogólnie dioz to jest jakieś oddzielne uniwersum, to znaczy, wiecie, wchodzicie z punktu jednej afery, o której gdzieś tam usłyszeliście, nagle się dowiadujecie, że są całe grupy na Facebooku, nagle dowiadujecie się o jakichś reportażach w telewizji, nagle dowiadujecie się o w ogóle jakichś artykułach w gazetach i nagle dostajecie taką całym wodospadem kurwa informacji, jakichś ewentualnych zastrzeżeń i wiecie, jakichś problemów, które mogą być wokół tego projektu całego.
Witam, liberatelku.
I to jest, wiecie, aż w pewnym momencie takie macie przytłaczające. Plus już abstrahując od tego, jak macie jakieś zasięgi i tenże historie pojedynczych ludzi, którzy się zgłaszają i które, nie wiem, sytuacji, które nie były gdzieś tam jeszcze nagłośnione. To jest niesamowite. I wiecie, ja rozumiem, jak oni czasami używali argumentu, że hej, jesteśmy dużą organizacją, czasem robimy rzeczy, które, w sensie, nie wiem, zabierają psa jakiejś, nie wiem, patologicznej rodzinie na przykład, tak? No i że ta rodzina im to nie na rękę, więc robią aferę, mogą być jakieś sprawy w sądzie i tak dalej. Więc sam wątek tego, że, nie wiem, taka działalność wzbudza jakieś kontrowersje, to nie jest dla mnie zdziwienie. Natomiast moment, w którym ta skala jest tak duża, no to uważam, że warto się temu przyjrzeć. Na co z tego wyjdzie, to zobaczymy.
Wystarczy lowo.
To natomiast z grubsza tyle, jeżeli chodzi o merytorykę, bo reszta filmu przepełniona jest klasycznymi komentarzami w wykonaniu pana Konrada, za które ludzie tak mocno go kochają.
Także swoimi działaniami możecie wkrótce doprowadzić do tego, że zwierząt nie będzie miał kto w Polsce ratować.
Niesamowite to jest, kurwa. Przecież to jest taki szantaż emocjonalny, tylko że z mojego punktu widzenia oczywiście, wy powiedziecie, że jestem robotem i tak dalej, ale z mojego punktu widzenia to jest tak naiwne, że na przykład jak ktoś próbuje w ten sposób grać na moich emocjach, to tym bardziej jest dla mnie taki podejrzany, że coś tu kurwa jest nie tak, nie? Jeżeli ktoś próbuje do tego stopnia uderzać w moje jakieś takie nie wiem, poczucie, nie wiem, sprawiedliwości, w jakieś takie poczucie, wiecie, zagrożenia, nie wiem, straszy mnie, kurwa, no nie wiem, jak to nawet nazwać, jakie tu są intencje. Raz, że z mojej perspektywy to jest strasznie naiwne, a dwa, że jest trochę taką, jak dla mnie oznaką, nie wiem, właśnie braku jakichś dalszych argumentów, jakiejś takiej merytorycznej odpowiedzi, tylko uderzanie w taką sferę emocjonalną.
Plus bardziej odpycha niż zachęca.
Znaczy, wiesz, mnie. Nie no, są na pewno ludzie teraz przerażeni, którzy mówią, ojej, nikt nie będzie ratował zwierząt, pan Konrad się podda, bo pojawiła się jakaś afera wokół jego osoby i wiesz, i tam ślą słowa wsparcia i złotówki na konto, więc domyślam się, że dla niektórych to tak działa, ale ja mówię, jak to działa na mnie, że na mnie to działa odpychająco takie próby grania na emocjach.
Bo jedyny gwarant, który to aktualnie robi, jest przez was hejtowany, jest przez was obrzucany z błotem, jest przez was mieszany z gównem. Ja myślę, że dla niektórych lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby tego psa rozjechało auto, czy po prostu tir, niż udzielenie mu pomocy.
Ale przecież to nie on tej pierwszej pomocy temu psu udzielił, tylko ludzie, którzy byli przy auto, znaczy jechali tą drogą i się zajęli tym psem. What the fuck? To nie jest tak, że to on jechał, albo nie wiem, nagle dostali jakieś anonimowe zgłoszenie, słuchajcie, pies lata po tym, oni jadą i tam, nie wiem, trzeba go gonić, zatrzymywać ruch, wiecie, cała afera. Tylko oni przyjechali, psa, który już siedział, był zmęczony, był zabezpieczony tym kocem termicznym i po prostu dalej się nim zajęli, ale cała interwencja była ze strony losowych osób. Więc ja rozumiem, że oni mogą mieć takie interwencje, gdzie jadą i od zera załatwiają jakąś sprawę, spoko, rozumiem, ale w tym wypadku było inaczej. To teraz tak jak była sytuacja Gimpera z Olciak, która ona wyszła inicjatywą rozmowy, a nie Gimper, z tego się śmiałeś, a do Diozu... Jezus Maria, poczekaj. Do tematu Diozu ma się Gimper i Olciaks, poczekaj. Nieważne kto złapał psa, Dioz przyjechał, odebrał go i zbadał. Co? Psa złapali na drodze ludzie, zajęli się nim. Była policja, policja wezwała Dioz, z tego co ja wiem, takie było kolejność zdarzeń. Dioz przyjechał, zabrał tego psa, więc bezpośrednia interwencja zabezpieczenia psa, w tym najbardziej niebezpiecznym elemencie latania po ulicy, została przeprowadzona przez jakichś randomowych ludzi, którzy jechali samochodem i to zrobili. Dioz go zabrał i się nim w tym sensie zaopiekował, tak? Natomiast przypisywanie sobie tego, jakby mówię, to było całościową sytuacją z ich interwencji, jest po prostu no nierzetelne. Więc zauważ też, że ten gość tutaj mówi o różnych osobach, które wolą sobie siedzieć za ekranem, coś tam gadać, a jednocześnie sam przyjechał do ludzi, którzy tym psem się zajęli wtedy, nie? Czyli na tej drodze zabezpieczyli. Mało tego, nie wiem, czy on to kieruje te słowa na przykład do Gimpera, ale na przykład Gimper, no często pomaga zwierzakom, nie? Ja już nawet nie mówię, że on ma zwierzyniec w domu i adoptował mnóstwo kotów i jeszcze tam chyba jakiś jeden jest w drodze bez oka. No i ma i dwa psy i tak dalej, więc nie wiem, czy on te słowa w ogóle kieruje do Gimpera, bo pewnie po części tak, bo tam dalej jest o pozwie, więc mam wrażenie, że ten gość nie do końca wie, co gada, jeżeli te słowa są kierowane również do Gimpera.
Rozumiem, że ludzie, którzy nie są zhańbieni pracą na rzecz zwierząt, nie są zhańbieni taką pomocą charytatywną, oddolną inicjatywą. Ludzie, którzy w sobotę wieczorem nie podnieśliby dupy z krzesła i by nie pojechali po błąkającego się bezdomnego psa, Nie wiedzą, jak to wygląda.
Ej, a nie macie czegoś takiego? Ja na przykład nie lubię, jak ktoś się nad sobą tak użala. Przecież ten gość sam wybrał taką drogę sobie w życiu. Mało tego, zarabia na tym kasę. Ja, żeby nie było, nie mam z tym problemu, że on zarabia. Tam, no ludzie się do tych kwot czepiają, nie? I jakie to są kwoty i tak dalej, ale to też jakby w innym, to jest jakby oddzielna dyskusja, więc po prostu ogólnie, tak? Gość na tym zarabia. Ja nic do tego nie mam, ale po co się do tego stopnia użalać, czy robić innym ludziom z tego powodu jakiś, nie wiem, zarzut, bo nagle sprawdzają jakąś sytuację, bo mają jakieś wątpliwości. Jest, a wy to kurwa nic nie robicie, nie możecie mieć wątpliwości. Kurwa, no przecież to sam se wybrał taką drogę w życiu, zajmuje się tym, zakładam, że nie wiem, ma do tego jakąś zajawkę, no to niech se działa i się tym cieszy, nie trzeba innym ludziom, nie wiem, wypominać, że tego w tym momencie nie robią, bo zajmują się czymś innym, albo w jakimś, nie wiem, mniejszym swoim zakresie dokładają cegiełkę do tego, żeby jakoś się zwierzakami zająć, no cokolwiek, w sensie mówię, wiecie, whatever, w jakimkolwiek stopniu. A to, że sprawdzają, czy firma, organizacja zajmująca się tym zawodowo działa rzetelnie, która bazuje też na zbiórkach, no to co to ma, jakby, gdzie tu jest jakiś problem?
Bo ono u podstaw wynika ze zgniłego paradygmatu, który wylewa się z każdej wypowiedzi tego faceta. Bo widać, że jego działalność nie służy mu już tylko i wyłącznie jako tarcza wizerunkowa przed jakimikolwiek niewygodnymi pytaniami czy krytyką, ale też jako wystarczający powód, by czuć się po prostu lepszym od innych ludzi. Temu zresztą Konrad z Diozu daje wyraz w innym swoim poście, który również wrzucił w odpowiedzi na ostatnie pytania, które pojawiały się w komentarzach, i zaczyna go tymi słowami. W społeczeństwach mało rozwiniętych organizowanie zbiórek przez organizację non-profit wciąż kuje wielu w oczy. Rozumiecie to plepsie z mało rozwiniętego społeczeństwa?
Ja pierdolę. To nie jest tak, że on nawet tych ludzi, którzy wspierają te zbiórki, obraża, bo trochę wrzucił wszystkich do... Ale i teraz wiecie co, ja oczywiście wiem, że teraz te osoby, które wpłacają tam kasę, czują się wyjęte spod tego nawiasu, że to ich nie dotyczy, no bo oni są w tej grupie, prawda? Ale mi się wydaje, że ten chłop jest teraz w tak oblężonej twierdzy, że on wszędzie widzi wrogów i dlatego nawet stosuje takie uogólnienia, bo poszło całościowo, nie było precyzowania. Aha, i to jest dokładnie co powiedziałem, to jest niesamowite. A i Kinga napisała, nie, bo ludzie oglądający i wpłacający na zbiórki DIOZ wiedzą, jak tam wygląda. Dokładnie to powiedziałem, czyli on nazywa całe społeczeństwo w ten sposób, a osoby, które tam wpłacają kasę, uważają, że to nie o nich. No przecież to kurwa jest niesamowite. Okej, no to zwracam się do ciebie z mało rozwiniętych społeczeństwa, tak, z tej strefy się odzywam do ciebie.
I szczerze mówiąc, po poprzednim moim filmie przytłoczyło mnie to, jak wiele wiadomości do mnie wysłaliście. No tutaj mówimy raczej już o setkach, nawet niż dziesiątkach, od różnych osób, które chcą podzielić się informacjami, które posiadają na temat potencjalnych nieprawidłowości w interwencjach dokonywanych przez Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt. Mocno rozważam przygotowanie oddzielnego, dedykowanego materiału,
<laughs> No, myślę, że będzie się chciało Gimperowi, myślę też, to tego nie wiem, ale zakładam, że Ikono tam w tle coś pichci, bo pewnie też dostał mnóstwo materiałów, więc myślę, że będzie przez jeszcze dłuższy czas młyn wokół Diozów
Witam, Rut. Witam, Rut i Gratelków.
Miesiące sabowania krętacz.
i ciekawe, co z tego wyjdzie. Oj, będzie? No tak mi się wydaje, Wenek. Też teraz tak sobie rozkminiam, że pytanie, Co by było, jeżeli oni kierują te sprawy do sądu po to, żeby sąd, podobnie jak było w przypadku Janoszek, wydał zakaz publikacji kolejnych materiałów. To jest dla mnie intrygujące. Nie wiem, jak szybko sądy działają w sumie w tym momencie, ale tak sobie pomyślałem, że co jakby tutaj był ten sam case.
I oni wszystko tak samo zrobią jak Stanowski. Dostaną 15 koła kary i...
No. Ja myślę, że Gimper miałby to gdzieś, w sensie i tak by wrzucił materiał, tak mi się wydaje.
Oczywiście.
No Konop to już w ogóle, przecież Konop to jest milionerem, no Gimper w sumie też, więc wyjebane mają. Także ciekawe, czy to też nie jest trochę w tym kierunku, chociaż właśnie też widziałem komentarze, że podobno ten gość z Diozu często zapowiada jakieś tam pozwy czy coś, a niekoniecznie to dochodzi do skutków, w sensie nie, że tam sądy długo działają, tylko że niekoniecznie to robi. Także też pytanie, jak to tutaj się ukaże, czy coś przyjdzie, czy nie przyjdzie. No, ale tak domykając ten temat Diozu, także myślę, że będzie gdzieś tam jeszcze młyn. Zakładam, że Kono będzie coś szykował, Gimper, no to już widzę, że na pewno się gdzieś tam będzie do tego odnosił. Pewnie też w Zgrzycie może dzisiaj coś jeszcze ruszymy na ten temat. Także pytanie, ile informacji się ukaże i gdzie ostatecznie będzie leżała prawda. Czy w tym, że DIOZ, tak jak tutaj są przedstawiciele tej perspektywy, okaże się krystalicznie czysty i fantastyczną organizacją, czy może są co do ich działania jakieś zastrzeżenia lub sprawy, które jednak warto by było wyjaśnić.